Dzień na miękkich nogach otworzył się ze zgrzytem. Tak trudno być poetą od zmierzchu do świtu. To nawet nie jest pijane pisanie. Próbuję, przykładam się, odkładam. Należę do siebie? Nie, nie należę do siebie. Jestem częścią. Moim słowem jest kurwa z podwójnym R w środku. O ludziach trochę. Ręce puste i bardzo puste. Boli zaszczuty wzrok. Dzień na prostych nogach rozpędza się ze zgrzytem. Tak trudno być poetą od zmierzchu do świtu. Ty mówisz jestem i słyszysz szum jesieni w filiżankach i widzisz, jak sfruwa w eseje Montaigne'a. Ty jesteś, a boisz się mnie, ich, siebie. Ręką pociętą raz koło razu wskazujesz przelot wieczornych ptaków. Dzień na zgiętych nogach dobiega ze zgrzytem. Tak trudno być poetą od zmierzchu do świtu. Nie szukaj na równinach wielkiej góry. Między chmury łzawiące nie uciekaj. Tam też nie ma wolności. Choć twoja, choć nasza to sprawa i nadzieja.